Witajcie, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, to znowu ja, nighrum, a przed wami kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Until Dawn do świtu. Tym razem zajmiemy się rozdziałem czwartym i tu naprawdę, jeżeli nie znacie Until Dawn, to już mogę wam zapewnić, że teraz, w tym momencie, w tym rozdziale będzie rzeźnia. Tu już się porobi ciekawie. Jeżeli na przykład, nie wiem, przykładowo nudziliście się w trakcie poprzednich rozdziałów, to zapewniam was, że w tym rozdziale akcja się już naprawdę solidnie rozkręci i będzie się rozkręcać jeszcze lepiej i nie przestanie się kręcić. Tak. Zaczynamy. Zapraszam was do oglądania szóstego odcinka z naszej serii. Czwarty rozdział, moi drodzy. Co się wydarzyło ostatnio? Podsumowanie z ostatnich rozdziałów.
Hold on!
There is one individual we're considering as a person of interest. He has an interesting history with the Washington family. Apparently, he had warned them against pursuing their construction project in Blackwood Pines and claimed the land was sacred to his forefathers.
S.
I.
S. T.
Sister?
Ask it whose sister.
Josh, it's it's gotta be.
Which sister is it then? Ah! Run!
Oh, oh, oh my God.
Ash! Hey!
No właśnie, pojawił się już nasz tajemniczy nieznajomy psychopata w masce klauna. Ale to nie wszystko. Ostatnio Jess została porwana przez coś. Patrzcie, widzicie? Patrzcie jeszcze raz, macie okazję się przyjrzeć, widzicie? Widzieliście tą łapę, która ją wyciągnęła? Zaczynamy czwarty rozdział. Loyalty, lojalność, siedem godzin do świtu. I to jest mega ważny moment teraz.
Oh, fuck, what the fuck?
Musimy ratować Jess!
Jessica! Oh my God!
O kurde.
Oh my God!
Oż ty w życiu.
Jess!
Dobra, musimy ją ratować.
Jess!
I teraz najważniejsze. Quick time eventy, jak najszybsza, najkrótsza droga, najbardziej ryzykowna i każdego quicka zrobić idealnie. Musimy się spieszyć. Dobra, e, follow path, idź za ścieżką albo... Nie, skrót, ryzykujemy skrót. Dobra, ryzykujemy skrót. Ryzykujemy skrót. Musimy się spieszyć. Dobra, ładnie, ładnie. Quickie, quickie, szybko. Tutaj nie można spalić quicka.
Jess!
Znaczy, wiem, że, wiem, że jednego można spalić.
Jessica!
Nie wiem, jaka jest liczba.
Jessica!
Czy można, nie wiem, jednego, dwa, trzy spalić i się jeszcze nic nie wydarzy. Ja za pierwszym razem, jak grałam, to pobiegłam jak najszybciej. Spaliłam tylko jednego quicka i tak i tak było dobrze. Tu wam tylko powiem, że jeśli chcecie uratować Jess, to musicie się spieszyć. Jak najszybciej biec, każdego quick time eventa zrobić.
Jess! No!
Dobrze. O kurde, coś ją tam ciągnie. Kurde, szkoda, że nie, nie mogliśmy zobaczyć, co ją tam ciągnie. E, naokoło albo zeskoczyć. Skacz. Skacz.
Shit!
Fuck, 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 fuck.
O, szybko, szybko łapcie tego. Jest, pięknie. Każdego quicka jak najszybciej i jak najkrótszą drogę. Skróty wybierajcie, jak najszybciej biegnijcie. Jeśli chcecie ją uratować, jeśli chcecie ją zabić, to wybierajcie najdłuższą drogę. Ojejku, one szybko teraz lecą. One bardzo szybko lecą, naprawdę. Ojejku. Gorzej jak się naciśnie palcem jakby na drugi, na drugi przycisk obok. E, skacz.
Okay.
Skacz, skacz, skacz. Pięknie. Pięknie. Jest, mamy to. Dobrze, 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 Mike. Mimo że jej nie lubię, ale chcę uratować ją w tym przejściu, no bo chcę wszystkich uratować, więc wiecie. Ścieżka albo ryzykujemy zjazd w dół, zjeżdżamy w dół.
Oh, sh... Oh, no, damn it, no!
O, ja nie mogę w ostatniej chwili.
Oh.
Jezu, w ostatniej chwili. Uff, dobra.
One, one.
Poszło.
Let's go, Mikey boy.
Poszło, poszło, poszło. Dobra, dawaj, dawaj, Chris. Y, Chris mówię. Mike, Mike, dawaj, Mike. Ja nie mogę. Zimno on w tej koszulce, pod koszulce, nie? Ojejku. Dobra, ona jeszcze żyje. Krzyczy. To jest dobry znak, że żyje. O, ja nie mogę. Gdzie to co się uciągnie?
Jessica!
Patrzcie, widzieliście to? <gasps> Jeszcze drzwi się same zamknęły. Ja nie mogę.
Jess!
Dobra, jest status update'owany. Dobra, najważniejsza była ta pogoń. Czekajcie. Tam jest jakieś zejście? Nie, tu nie mogę zejść. O...
Jessica, I'm coming!
Ja, wie, ja wiem, że ja mogę ją uratować.
I'm coming!
Ale się rozglądam za totemem. Czy coś tu jest? Czekajcie. Ja wiem, że ja mam ją uratować, ale ja się muszę też rozglądać za znajdźkami, bo nie chcę nic pominąć. Tutaj nie ma znaczenia, czy tu szybko będziecie lecieć, czy nie. Po prostu najważniejsza była ta pogoń, nie? Musieliście jak najszybciej, najszybszą drogę obrać, ryzykować skrót i w ogóle.
Jessica!
Czekajcie, no ja muszę się rozglądać. Jest! Tutaj mamy totem. Pięknie. Pamiętałam, że tu był totem. Więcej tu nic nie było jako Mike. Żółty. Wskazówka. Okej, Mike głaszcze wilka białego. To się przyda. Lecimy po kolei? Tak, moi drodzy, lecimy po kolei z żółtymi totemami. cztery na sześć, ładnie. Na razie najwięcej mamy tych żółtych, najmniej fortuny i śmierci. Uff.
Dobra, nic tu więcej nie ma. Musimy... To coś ją zaciągnęło do kopalni. No widzieliście sami tą łapę, no przyznajcie, to nie mogło być nic ludzkiego. Dobra, ona żyje, jeszcze lecimy.
Jessica!
Nie mogę biec.
Jess!
Idę, idę, jak najszybciej tylko mogę. Oś. Jest.
No! Oh, God! No, Jessica. Oh, my God.
Żyje, żyje.
Jess! Jess, are you okay?
Żyje. Jest ranna. Patrzcie, widzicie? Ma to rozcięcie na, klat-, na, na klatce piersiowej.
Jessica!
O kurde. Jak pierwszy raz grałam, to sobie powiedziałam, Boże, ona nie mogła tego przeżyć, takiego upadku. Oho. Co się dzieje? Patrzcie, ktoś tam jest. Możemy strzelić. Strzelać. Dobra, lećmy na górę, lećmy na górę. Dobra. Szybko, Mike, szybko. Quickie! Quickie! Skaczesz, pięknie, ładnie. I to jest ten moment, w którym Mike zamienia się w Nathana Drake'a. O, w sumie nic nas nie goni, ani nie mamy potrzeby się spieszyć, więc bezpiecznie. I tak i tak są quick time eventy. Ale możemy wybrać bezpieczniejszą wersję. Boże, w ostatnim momencie. Zagapiłam się na czas na nagraniu. osiem minut.
Okay.
Wspinaj się, wspinaj, nie skacz, wspinaj się.
Okay.
Zagapiłam się na czas na nagraniu i kurde quickie ma mało co nie ten, nie poszedł. Jakbym nie wcisnęła, to by Mike spadł. Naprawdę. Pięknie. Jest. Najważniejszy to był ten moment, wiecie, ta pogoń. Patrzcie, to jest ten koleś, który był w prologu i też ich obserwował. Wydaje mi się, że on wie, że Mike za nim idzie. Nie, nie będę strzelać mu w plecy.
God damn it.
Nie wiemy, kim on jest w sumie. Wygląda inaczej. Inaczej też chodzi.
Campbell piece of shit.
W sensie, jakbyśmy strzelili, to i tak, i tak byśmy nie strzelili, bo e, karabin by się zaciął.
Christ, gotta make it!
To to wam mówię. Co by się stało, gdybyśmy strzelili do niego, bo testowałam to. Nie wystrzeliłby karabin. Dobra. Zapalmy to, lampkę. Właśnie, ma zapalniczkę przy sobie. Ma zapalniczkę przy sobie, a w tej chatce użył zapałek do rozpalenia w kominku.
Nie mogliśmy rozpalić tego zapalniczką. Aż ty w życiu. No ale wiecie, to taki szczegół, nie? Ale to są takie rzeczy, które właśnie się widzi, jak już się trochę dłużej w to pogra, nie? Za pierwszym razem jak grałam, to nie zwróciłam na te rzeczy uwagi, jak na przykład zapalniczka mm, Josha, którą daje dla Chrisa, żeby tam ten poszukał dezodorantu, żeby stworzyć taki mały flamethrower do roztopienia tej klamki. Mike też ma zapalniczkę, używał zapałek.
Jesus. Fuck is that place?
Czyżby sanatorium? No i koleś rzeczywiście idzie do tego sanatorium. Tak, to jest sanatorium. Wracamy do Chrisa. Chris się budzi. Właśnie Ashley została zabrana, ale on, ten psychopata, powiedzmy psychopata, nie zabrał Chrisa, tylko zabrał Ashley.
Oh.
I prawdopodobnie zabrał też Josha, no bo najpierw słyszeliśmy krzyk Josha, a potem Ashley.
Oh no. Oh. Ashley!
O kurde. To nie wygląda dobrze.
Oh.
Uff, ja nie mogę. Dobra, musimy się tutaj rozejrzeć. Musimy znaleźć Ashley.
Ash. Ash!
O, coś tu jest. Coś się świeci. O kurde, to jest Ashley. Jeszcze krew tu jest.
Not good. Not good at all.
Ojejku.
Okay.
Dobra, rozejrzyjmy się. Wiecie coś? Może tu gdzieś. To jest w ogóle kuchnia. Tutaj mieliśmy prolog. Przecież jako Beth tutaj byliśmy. Właśnie Chris tutaj z Joshem e, spali. Przy tym blacie. Wypici byli.
What the fuck?
O kurde, dobra, czekajcie, zanim tam pójdziemy, jeszcze tu się chcę rozejrzeć. Ja pierdzielę, widzieliście to? Ta krew. To nie wygląda dobrze, naprawdę nie wygląda dobrze. Jeszcze raz tak tutaj się chcę rozejrzeć, może coś tu będzie. Nie, nic nie widać. Dobra. Podejdźmy do tego. Ja nie mogę, patrzcie na to.
Oh, shit. No.
Ja nie mogę. Wygląda tak, jakby ktoś, nie wiem, zaatakował nożem i się tak rozbryzło to po ścianie, ale tak jakby tutaj ktoś, nie wiem, był przy tej ścianie i tak ta krew spływa, tak. Co wy o tym myślicie? No, mówiłam, robi się już ciekawie, czwarty rozdział. Aha. Oni wyszli na zewnątrz.
Ash!
Czekajcie. Jeszcze tu chcę tak sprawdzić. Aha, ja tu przejść nie mogę, bo to jest zablokowane. Dobra, no to lecimy na dół. Aż ty w życiu.
No, moi drodzy, to będzie naprawdę ciekawe. Trzymajcie się tego, na czym siedzicie. Jeżeli nie znacie Until Dawna, jeżeli znacie, no to wiecie, co tu się wydarzy i pewnie to dla was zaskoczenie nie będzie.
Ashley!
Czy tu nie ma żadnego totemu? Nie, nie ma. Pamiętam, że chyba był tu totem gdzieś na tej ścieżce, ale chyba troszeczkę dalej.
Ashley?
Już wiecie, chcę wam wszystko pokazać, bo to też taki tutorial. Patrzcie, krew się ciągnie. Taki, wiecie, to też tutorial dla, dla was, jeżeli na przykład sami chcecie um, pozbierać wszystko.
Anyone out there? Ashley?
Wiecie, postaram się tutaj zebrać wszystko. Dobra, kamera pokazuje tak, jakby to było tam, ale krew wskazuje tutaj. Idźmy za śladami krwi. O, ty w życiu, ja już widzę to. Ja już to widzę.
Whoa!
Wow. Oż ty w życiu, no to niezłe.
What in the hell?
Jakaś kukła klauna.
Who would do this?
Jeszcze zakrwawiona. Ja nie mogę. Ja nie. A wybrałam klauny wtedy, pamiętacie pewnie, bardzo dobrze. Mamy totem, widzę, widzę, widzę. Patrzcie, nie podświetlał się z daleka. Zobaczyłam go zanim zaczął się podświetlać i dopiero jak bardzo blisko podeszłam. To jest totem czarny. Auć. Śmierć Chrisa. O kurde, coś go wciągnęło do góry. O nie. O nie. Ej, ja mam nadzieję, że ich nie pominęłam. Ja pamiętam, że tam było parę tak z rzeczy ze znajdźkami, że... O kurde, już nie pamiętam, nie pamiętam. Znaczy, ja wiem, że tam było parę takich motywów, że był na przykład jakiś totem, który... Był na przykład jakiś totem, który, wiecie, no, pojawił się później i on się tutaj uzupełnił. No ale ludzie, no, te szły do, jak dotąd po kolei. Ja nie mogę. Co tu się dzieje? Ej, wiecie co? Ja nie pamiętam, ale... Boże, miałam przez wcześniej takie wrażenie, że właśnie, no niektóre totemy szły po kolei, nawet miałam wrażenie, że wszystkie, ale teraz mi się przypomniało, może rzeczywiście tak było, że któryś totem się później znajdowało i on się tutaj uzupełnił, nie wiem, ale powiem wam szczerze, że... No, przeraża mnie to. Nie wiem, dobra, zobaczymy. Tak jak wam mówiłam, jeżeli no wyjdzie tak, że coś... Ale gdzie ja mogłam to pominąć? Eksplorowałam ładnie. Dobra, skupmy się na grze, później jak coś sobie ogarniemy. Jeżeli e, pominę jakieś rzeczy, no wiecie, staram się to zrobić. Ja nie udało mi się jeszcze nigdy zebrać tutaj wszystkiego. Za pierwszym razem, jak pierwszy raz grałam, to udało mi się zebrać większość, parę pojedynczych rzeczy pominęłam. A jeżeli robicie taki, mm, takie przejście, że chcecie wszystkich pozabijać, albo chociaż, nie wiem, część, czy, czy nawet i większość, to i tak, i tak musicie się mierzyć z tym, że no nie zbierzecie e, wszystkich rzeczy. Wszystkie rzeczy możecie zebrać tylko przy przejściu, w którym wszystkich ratujecie i robicie praktycznie wszystko tak, no, wiecie, dobrze w sensie, no. Ojejku, no ale no, trochę mnie to przeraża. No dobra, zobaczymy. Jeżeli, jeżeli jak, no jak coś, no to mm, po serii porobię te epizody jeszcze raz i się rozejrzę, nie? Dobra, tutaj jest Chris, upuszcza latarkę, ale on tutaj...
I coś wygląda, jakby coś go tam rozszarpywało. On jest tu w tej niebieskiej kurtce, to wydaje mi się, że to nie jest coś, co się wydarzy teraz, bo on tutaj ma ten sweter na sobie, więc to coś może się wydarzyć później. Już warto patrzeć na otoczenie, na to, jak bohaterowie są ubrani. O kurde, co to jest?
Oh, shit.
O, oż, ty żyć, obrzydlistwo. Głowa świni. Co tu robi? Dobra, wiecie co? Ja nie wiem, czy mi się uda zebrać wszystko, jak ja takie rzeczy widzę. Nie wiem, nie, nie udało mi się znaleźć tej siódemki. Po tym nagraniu sobie to sprawdzę jeszcze raz. Może uda mi się to ogarnąć. Kurde, no. Znaczy, był już taki moment z tym, um, z tymi, z tymi, z tymi, z tymi znajdźkami, że któreś się tu uzupełniły, właśnie te tutaj się uzupełniły. Czy to było w Mystery Man? Chyba w Mystery Man się możliwe, że się uzupełniły. Tak, Mystery Man się uzupełniły. Może te tutaj też się uzupełnią, no nie wiem, ale... No dobra, gramy dalej, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Jeśli coś pominę, no to wybaczcie, no ale naprawdę staram się tu eksplorować wszystko. Jeśli coś pominę, to wybaczcie, naprawdę, ale no staram się, staram się. Jak coś, to tak jak wam mówiłam, po serii porobimy pojedyncze epizody i pokażę wam, gdzie są jakieś tam poszczególne rzeczy, które na przykład pominęliśmy. Dobra, lećmy dalej. Wiadomo, niektórzy, no to jak grają w Until Dawn, nagrywają go, to nie skupiają się na zebraniu wszystkiego. A też, no, jeżeli...
Ash!
No tak jak wam mówiłam, żeby zdobyć wszystko, no to musicie wszystkich uratować. Tutaj się nie da tak, wiecie, przejść tak, żeby, nie wiem, część osób zabić i zebrać wszystko. Nie da się, no bo jeżeli część osób zginie, no to, no to będziecie mieć mniej osób i po prostu, no nie każdy dotrze do danych, danego miejsca i zbierze te przedmioty po prostu.
Ash! Ash! Ash!
Pamiętam, że tu chyba był jeszcze jeden totem. Ja się też tak rozglądam tutaj.
Ashley?
Czy gdzieś tu pod nogami mi coś nie będzie zaraz leżeć, ale pamiętam, że tutaj był też totem.
Ash!
Obok tej szopy. Dobra, ślady prowadzą tutaj. Dobra, na razie nie, na razie tam nie wchodzę. Tam wejdziemy oczywiście, ale... Tu chyba gdzieś tu był totem, ja pamiętam. O, totem, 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 totem. Jeszcze dalej? Możliwe. Jest. Jest totem. Okej, jaki to jest totem? E, brązowy. Totem straty. Kogo? Ashley. Po rękawiczkach. Ten idzie po kolei. Nie wiem, czy tamte dwa pominałam, czy one później się pojawią, nie mam pojęcia. Mam jakieś takie ciche wrażenie, że pominałam. No, wybaczcie, jeżeli tak. Nie wiem. Kurde, no coś się...
Wygląda, jakby coś jej oderwało głowę. No dobra, lecimy. Sprawdźmy jeszcze tutaj, zanim wejdziemy do szopki, czy tu coś jest. Nie, tu nic nie ma. Ja nie mogę, no nie wiem, jakoś tak mam takie wrażenie, że mogłam je pominąć. Ale naprawdę się staram eksplorować. Te, co pamiętam, no to pamiętam. Wiadomo, może niektórych nie pamiętam, gdzie one były, bo też już dawno ostatni raz grałam i drugi raz jak grałam w Until Dawn, no to nie dość, że to było jakiś czas temu, to to było przejście, na którym e, skupiałam się na tym, żeby wszystkich pozabijać i wiedziałam, że tak czy siak nie zdobędę wszystkiego, więc aż takiej wielkiej też uwagi nie przywiązywałam do tych znajdziek. To, co pamiętam, co leżało, to pamiętam z pierwszego przejścia. Też eksplorowałam, zwiedzałam. Dobra, wejdźmy tu.
Ashley!
Ashley żyje, słychać ją. Tu coś jest? Nie.
Chris!
Uh, Ash, I'm here. Where are you?
I'm, I don't know.
Are you okay? What, what the hell happened? Hey!
Wow!
God damn it.
O kurde. Klatka spadła.
Please, help.
Co tu robią te klatki w ogóle?
Uh, I'm coming, Ash. Just, uh, just keep talking to me. What happened?
Dobra, tutaj, tutaj, tutaj.
Chris, he tied me up. I can't move.
Ashley, I'm gonna get you out of this.
Czekajcie.
Don't worry.
I'm really scared, Chris.
Dobra, tutaj. Nic więcej tutaj nie widzę. Wow. Patrzcie na to! Co się tu dzieje.
Chris, are you there?
Normalnie jak na planie Piły.
Hello, and thank you all for joining me.
Oh my God, Josh, wake up!
Tonight, we're gonna conduct a little experiment, sort of test.
What? What is this? What the hell's going on?
Now for this experiment, we'll need the cooperation of our two test subjects, Joshua and Ashley.
I don't know, I don't know, I don't know. What?
Oh my God.
But we're gonna need one more brave participant to help decide which subject will live and which will die.
Ah, no! Oh my God, oh my God, oh my God, Chris!
Oh, you can't do this.
Get us out of here!
Let me down from here, you maniac!
Please, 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 everyone calm down. It's all very simple. Christopher, you will find a lever placed directly in front of you. All you have to do is choose who you will save.
Wybrać, kogo uratować.
Oh no, please, this can't be
To jest ważne.
Shit, shit,
happening. Oh God, oh
O
no!
God, oh God, this isn't
kurde.
Oh, okay, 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 okay,
right!
Mam, mamy wybrać jedną
this is gonna be okay.
Oh, crap, oh, crap, oh,
osobę.
Oh, dude, buddy, let's just
Normalnie jak, jak piła, nie?
Oh my God, Chris, you can't let me
think about this for a minute.
crap. Uh, just, just, just give me a second.
die!
I, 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 uh, I can't think straight.
Huh?
Just, shit.
Huh?
No i mamy prosty wybór. Ocalić Josha, przepraszam Ashley, albo ocalić Ashley. Ashley uratujecie. Słuchajcie, sami zobaczycie, co się w przyszłości, w przyszłych odcinkach, sami zobaczycie, co tu się wydarzy. Uratuję Ashley. Ja zdecyduję, że uratuję Ashley.
Ashley, I'll get you out of this.
God, thank God.
I won't let you die. No.
Thank you. Thank you.
Please, no.
Przepraszam, Josh. Ale uratuję Ashley.
This is insane. This is nuts. This isn't happening. Chris, please tell me this isn't happening.
I mimo, że... Oto piła się przesuwa. Mimo, że wybraliśmy, kogo uratujemy, powiedzieliśmy to i tak i tak musimy wybrać.
I, I, I don't know what to do. Bro! Bro, we've been through so much.
Dobra, Ashley, ratujemy Ashley.
Come on.
I see.
Ah!
You have chosen to save Ashley.
No, Chris! Oh, no. No, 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 no.
Oh, God, Josh!
Friends, man. I thought we were friends.
Sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Why would you do this?
This is madness!
No, God, what did I do?
Please!
Ah! Stop it! You can't do this! Please!
Oh my God, oh my God, oh my God, Chris!
Jesus.
Get out of here!
No, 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 don't, don't, don't look, Ashley. Don't look.
Why can't I look? Chris, please tell me he's okay, please.
Nie jest nim, nie jest w porządku.
Oh.
Nie patrz. O kurde.
No.
I'm coming, Ashley. I'm, I'm gonna get you down. I'm letting you down.
Ah!
Nie patrz, Ashley.
Shh, stop, stop, please.
Oh.
Come on, come on. Let's, let's, let's get you down. Come on, we're gonna get you out of here.
No!
Ona i tak popatrzy, tak go zobaczy.
No.
Shh, we, we, we gotta go, okay?
No!
O kurde. Jak pierwszy raz to zobaczyłam, jak pierwszy raz grałam, to mówię, o kurde, nie. I byłam tak, no nie, no zabiliśmy pierwszą postać. No w sumie mamy ośmiu bohaterów, jednym z nich w sumie jest Josh.
Chris!
Kurde, mieliśmy ocalić, ocalić wszystkich.
Ashley!
Ocalić wszystkich, a Josh zginął.
Blood, whose blood is that, Ash?
Are you okay?
O kurde.
Chris, what happened?
Josh,
Josh, what, dude?
he's dead.
Ale mieliśmy wybrać jedną osobę.
Not right in front of us, man.
What are you talking about?
There's a maniac.
M- maniac?
Oh my God, we gotta get out of here.
I don't understand what happened.
There's a maniac, and he was there was a saw, and it was either him or Ash, and I, I didn't know what to do.
Oh God.
It cut right through, man, spilling out fucking everywhere.
What? Oh my God, Chris, what?
And I, I killed him. I, and I, I, I killed him.
Whoa, Chris.
It, it was my fault, man.
No, no, this is insane. We need to go get some help.
It cut right in half.
We're gonna figure this out, man.
I don't know, I don't know.
Matt, we need to go get help now.
I don't know, I don't know, I don't know.
And we should look for the others.
Mike and Jess are off sixty-nining each other, and who knows where Sam is.
Ojejku.
I think she's in the lodge.
Fine.
A właśnie Sam została w schronisku.
Fine, you're right. Get everyone else together, but if there's a maniac running around, I think we need to get some help too, right? Not just wait around.
But what about...
Why are we still talking about this? Let's go!
Okej. Właśnie Sam została w schronisku jeszcze. Ale kończymy, moi drodzy, rozdział czwarty. Mamy spotkanie z analitykiem. O kurde, też se piłę tu zamontował. Patrzcie na to. No, no nie idzie, nie idzie po naszej myśli. Mieliśmy wszystkich ratować, a pierwsza osoba zginęła, Josh. No i możliwe, że nawet Jess. Mieliśmy ją ratować, ale spadła w tej kopalni.
Hello again. Things are getting pretty tense up there, aren't they?
No, bardzo intensywnie tam się dzieje.
Is the night going the way you hoped it would?
Czy wszystko idzie po mojej myśli? No właśnie... O, po lewej e, is going fine, że wszystko idzie dobrze, albo po prawej nie. No moim zdaniem nie, no bo mieliśmy ratować wszystkich, a dwie osoby poszły, no jedna na pewno. Co z Jess się stało, nie wiemy, nie widzieliśmy, żeby zginęła, przeżyła w tej kopalni, ale potem ta siatka, to ta winda właściwie, to była winda, tak? To była winda, na której ona leżała, no spadła w dół i spadła z naprawdę potężnej wysokości, więc no kurde, no nie ma opcji, żeby ona coś takiego przeżyła. A Josh na pewno nie żyje. Nie, nie idzie po mojej myśli.
Hmm. I see. And you think that these poor people are getting what they deserve?
Czy moim zdaniem ci ludzie dostają to, czego chcą? Czego chcesz? Kim jesteś? Czego chcesz?
I'm trying to help you. And this game you're playing, you understand that it's not good for you. It's not good for anyone. And I can't say that you're being particularly honest in the way you're playing.
Nie jestem zbyt szczera w swojej rozgrywce? Hmm. O co mu chodzi?
Do you intend to continue with this elaborate self-indulgence?
Chodziło mu o to, że wybrałam Ashley, a nie Josha. Ja rozumiem, że Josh i Chris byli bliskimi przyjaciółmi, ale jako Chris zdecydowałam, że lepiej uratować dziewczynę, którą kocha, niż przyjaciela. No wiecie, to jest trudny wybór w sumie. Z drugiej strony, jeżeli tak na to popatrzeć... Wiecie, każdy może mieć tutaj inne zdanie. Właśnie to mi się też podoba w Until Dawn, że to jest gra, która porusza takie tematy, nad którymi można debatować. Każdy może mieć inne zdanie. A wy co byście zrobili? Gdybyście byli na miejscu Chrisa, jeżeli bylibyście w takiej sytuacji, uratowalibyście najbliższego przyjaciela, czy dziewczynę, z którą, nie wiem, kochacie, która was kocha, odwzajemnia wasze uczucia, z którą moglibyście mieć jakąś przyszłość? Co wy byście zrobili? To jest trudny wybór. Każdy wybrałby coś innego. Albo, nie wiem, gdyby Ashley rzeczywiście już była dziewczyną Chrisa, to co wy, co wy byście zrobili na jego miejscu? Uratowalibyście swoją dziewczynę? Swojego partnera czy przyjaciela byście uratowali? Dajcie znać w komentarzach. Czy ja mam zamiar kontynuować tą grę? Hmm, przerażasz mnie.
Do you even believe that I am real?
Czy wierzę, czy jesteś prawdziwy? Pocztówka była prawdziwa. You don't exist, nie istniejesz, albo jesteś prawdziwy. Jesteś prawdziwy, moim zdaniem.
Ah. The heart of the problem, it all comes down to this. Can you really tell the difference anymore?
To jest według ciebie problem? Czy potrafię
I doubt it.
rozróżnić rzeczywistość od fikcji? No mówię, no te rozmowy z doktorem Hillem są mega ciekawe. Moi drodzy, kończy się rozdział czwarty. Króciutki, krótszy odcinek, ale bardzo intensywny, naprawdę sporo się działo. Także w następnym odcinku zaczynamy rozdział piąty, który już będzie naprawdę, no, będzie potężny, bo e, wrócimy do Mike'a, będziemy sterować jako Mike i wejdziemy do sanatorium. Także, no, będzie tam sporo biegania, znaczy biegania, co ja mówię, będzie sporo chodzenia, będzie sporo rzeczy, sporo znajdziek do e, ogarnięcia. Ja sobie poza nagraniem muszę sprawdzić te znajdźki, które tutaj e, wyglądają na pominięte i te totemy. Czy one są po prostu później, czy ja je pominęłam? Mam nadzieję, że je się zdobywa później, że ja ich nie pominęłam, no ale jeżeli je pominęłam, no to no wam powiem, po prostu dam wam znać w następnym odcinku, jak to z nimi jest. No chyba że wy dacie znać w komentarzach wcześniej na przykład, ale ja sobie i tak to sprawdzę. Wiecie, że ja nagrywam na zapas. Zobaczymy. No mam nadzieję, że one są po prostu dalej do zdobycia. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli odcinek wam się spodobał. Napiszcie w komentarzach, odpowiedzcie na te pytanie, które wam zadawam, zadałam, to co wy byście zrobili na miejscu Chrisa, gdybyście byli tak rzeczywiście w takiej sytuacji. I zachęcam was gorąco do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco, żeby was kolejne odcinki nie ominęły. I trzymajcie się ciepło. Pa, pa!